Z tej strony Kapower i dzisiaj jesteśmy w trochę innym odcinku, ale zostawcie taki piękny czerwony przycisk, jaki widzisz na ekranie. Tam na dole idę do mojego kanału, bo filmy są tu codziennie, bo robię daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Dlaczego tak mówię? <clears throat> Tak trochę innym głosem, bo słuchajcie, to koniec. To koniec. E, nie będzie już daily przez E, jakiś okres, no bo wczoraj, jak wiecie, <clears throat> był pierwszego kwietnia i to właśnie wczoraj by miałem chyba dwa tygodnie lub tydzień, że robiłem daily, bo tamto daily się później nie liczyło i miałem nowe daily na kanale. No i właśnie wczoraj e, nie wrzuciłem filmu, bo wczoraj też dużo przy rowerze robiłem. E, no i właśnie już postanowiłem, że trzeci raz daily nie będę robił. E, może najpierw się przygotuję do tego daily, jakiś sobie komputer gamingowy kupię. I co dalej z kanałem. Jeśli, e, no teraz filmy nie będą codziennie, może niekiedy codziennie zrobię jakiś maraton, filmy będą co dwa dni czy coś. Słuchajcie, założę nowy kanał, e, nie martwcie się, założę nowy kanał e, i tam zrobimy daily bez opuszczenia jednego dnia. Tak, i słuchajcie, e, ten kanał najprawdopodobniej jeszcze będzie, e, tam będą filmy też wrzucane tutaj na kanał Watermelon, ale założymy inny kanał i już daily zaczynam. Dzisiaj co jest za dzień? Piątek, to robimy daily na nowym kanale od czwartku. E, no i myślę, że spoczko układ. E, jak chcecie, to tu mogę też robić filmy codziennie. Do czwartku mogę filmy zrobić codziennie i później filmy będą y, co, y, co dwa dni, a tam na kanale będą codziennie i nie będziemy mogli opuścić ani jednego dnia. E, w ogóle ani jednego musi być w dzień w dzień, e, bo wiadomo, że to nasze daily też było oszukane trochę. E, no i myślę, że e, nasz nowy kanał szybciej się rozwinie. E, YouTube już mi nie będzie blokował. E, I dzisiaj jesteśmy w Minecraft więzienie. W Minecraft więzienie. E, I też postanowiłam e, właśnie na tym kanale, tym nowym, kontynuować serię Minecraft więzienie, ale za niedługo wiadomo, Minecraft więzienie będziemy <laughs> musieli już kończyć. No bo biznesy, biznesy, ale no trzeba iść no do przodu z jakąś inną serią. No ale y, są te dobre wieści, bo do czwartku chcę zrobić maraton z Minecraft więzienie, bo obiecywałem wam ostatnio maraton i nie zrobiłem, a więc dzisiaj od piątku do czwartku będzie maraton e, Minecraft więzienie.
Jest nasze e, sześć fajnych fur. E, pięknych. I e, mam mało kont, e, ten, mam mało e, właśnie pieniędzy. Wczoraj nagrałem odcinek, jeszcze go nie wrzuciłem, bo dzisiaj drugiego kwietnia. E, no i też nie chcę tak, że na przykład wczoraj nie wrzuciłem filmu i dzisiaj też nie wrzucę, tylko wczoraj nie wrzuciłem, to dzisiaj wrzucę. I tak będziemy jechać do czwartku, później filmy co dwa dni. E, no i dobra, dzisiaj, e, jak wiecie, e, musimy jechać e, po naszego kierowcę. Ale najpierw jedziemy wziąć e, do banku kredyt na e, najprawdopodobniej nie wiem ile, e, jeszcze ile nam dadzą kredytu i ten kredyt będziemy musieli spłacić. Dobra, dobra. E, dobra. I kredyt będzie polegał na tym, że no będziemy musieli spłacić chyba do pięciu odcinków. Kiedy to są takie małe? Czy ja o czymś nie wiem? E, halo, halo, halo? Halo, halo? Chcę wziąć kredyt. Tak, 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 tak. A więc sześć staków diamentów, pięć staków emeraldów i dziesięć staków y, właśnie y, złota wlatuje na nasze konto. Co prawda złota nam y, nie dali, y, bo nie mieli, dlatego nam dali więcej diamentów. No spoko, spoko. A więc mamy teraz pieniądze na naszym koncie. E, mega się jaram, bo możemy iść w końcu do przodu. Biznesy, biznesy, biznesy. E, czy dalej jest więzienie? Czy pójdziemy do więzienia? Na razie e, nie. E, dowiecie się w następnych odcinkach. To jest nasze nowe Lambo? Tak, nasze nowe Lambo. Nie wiem gdzie je, e, gdzie dwa serca zgubiłem. E, tam e, w Lambo. Ale musimy dzisiaj zatrudnić ochronę. E, no i właśnie będę musiał tutaj zatrudnić ochronę. A więc, no co, będziemy musieli jechać zatrudnić. Myślę, że tym e, jednym Lamborghini. Nie wiem, jakie to jest Lambo, szczerze. E, do dzisiaj nie wiem, no ale skoro już tym jeździmy, no to tym. E, no tylko postaram się wgrać skrypta na jakieś malowanie fajne. E, wydaje się, że chyba jeden mam. Coś mi się zdaje. Ale e, jak, jak, jak wgramy, to jakieś fajne barwy będziemy mieć też naszych fur, a nie tylko czerwone. A więc jedziemy do naszej ochrony. Aha, pyjama miałem się pokazać. Dobra, co to będziemy mieli? W ogóle dzisiaj dwa odcinki będą Minecraft więzienie, dzisiaj nagrałem jeden.
Dobra, parkujemy sobie. Tak. I czekamy na niego. Na ich. A więc to jest jeden z nich. Yy, I yy, bodajże ten. Ten ma na imię Armando. Nie, to nie ten. Dobra. Ten. Ten ma na imię Armando. A ten ma na imię właśnie, yy, jak to masz na imię? Halo, halo, halo. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, tu. Dobra. On ma na imię, yy, nie wiem, jak on ma. Dobra. Yy, wiem, że jeden ma Armando. Spoko, spoko. A więc zatrudniamy. I teraz umyka z naszego konta yy, osiemdziesiąt diamentów. Pyk. Boli, boli. No ale. A więc dzięki za oglądanie tego filmu, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, która się znajduje tam na dole, dzwonka i lajka. Jeśli chcesz, żeby założyłem nowy kanał i było daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a nie yy, na przykład oszukane daily, że tam robimy daily. Czemu straż wyje? E, że tam robimy daily, później e, jakieś stracimy daily, później sześć odcinków. Nie, tam będzie daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. A więc zostawiajcie łapę do góry, subskrypcję, trzymajcie się i pamiętajcie, że jeden like to dziewiętnaście diamentów dla naszego ludzika. Trzymajcie się.